Siemanko, z tej strony Kacpro dziewięćset pięćdziesiąt i witam was w
But surely you can understand my reluctance to kick the hornet's nest.
The Tories sting no matter what they do.
kolejnym odcinku z Assasin' s Creed trzy.
Might as well make it count.
Zaczynamy nową misję, jesteśmy na tropie Williama Johnsona.
Ah, Connor, hello again. What brings you to Boston?
You.
Would you excuse us, fellows? Thank you. That conversation was about to turn unpleasant. Now, what can I do for you?
I was hoping you could help me locate William Johnson.
Of course. I'm headed to a meeting with some men who should be able to help. Why don't you come along? Ah, it's good to see the people finally taking a stand against injustice.
Says the man who owns a slave.
<laughs> Ooh, sorry? I practice what I preach, my friend.
Kim jest Sari?
She's not a slave, but a freed woman, at least on paper. Men's minds are not so easily turned. It's a tragedy that for all our progress, still we cling to such barbarism.
Then speak out against it.
We must focus first on defending our rights. When this is done, we'll have the luxury of addressing these other matters.
Oczywiście, że tak.
You speak as though your condition is equal to that of the slaves. It is not.
Tell that to my neighbor who was compelled to quarter British troops, or to my friend whose store was closed because he displeased the crown. The people here are no freer than Surrey.
You offer excuses instead of solutions. All people should be equal, and not in turns.
No dokładnie.
It's in turns or not at all.
I to jest stuprocentowa racja.
We must compromise, Connor, however painful that may be.
Hey! It's my home, no matter what you thieves called taxmen say! If the gumps in Parliament want to take my property, you tell them to sail across the pond and take it themselves!
It's not open for discussion now. Open this door or these men will break it down. Ah!
Ah, bollocks, we're coming in!
I trust the mounting evidence is proof enough, Connor.
Continue on. I shall meet you at our destination.
Is that all you have?
I czas was wyjaśnić. O, ale banalne. Cześć. Koma! I tyle.
Justice for once. I dare the governor to send more.
You all right?
I'm fine. It's not my first dance. For all their teeth and claws, <clears throat> these little foxes, they fight like puppies.
Thank you, my friend. I'd buy you an ale, but uh, I'm expected somewhere else.
Spoko. Dobra, to gdzie jest nasz Samuel? Tam. Więc idziemy do niego. Patrzcie, jakie kurde uniki tutaj robię. Cały czas nie wiem, czemu mi się ten fort wyświetla. Ciekawe, czy mógłbym zdobyć na przykład ten skarb, bo mam zadziwiającą sumę sześciu funtów. Się tylko nie mylę, że to są funty. Oj, czekajcie, to nie ja. O nie, to jest pies. Piesku, bardzo mi przykro. Musiałeś niestety tak skończyć. A ja sobie zabiorę... O, alkohol. Fajnie. Bardzo interesujące, co dostałem. To nie ja. Dobra, idziemy teraz na to spotkanie. Co ja mam tu pozabijać? To ja nie mogę teraz. Ja tu muszę biegnąć na... Biegnąć? Biec na misję. Oj, kurde, ła! <clears throat> Dobra, że do miejsca jest jeszcze trochę, widzimy się na miejscu. Okej, weszliśmy. <clears throat> A więc tutaj jest, że tak powiem, posiedzenie.
Connor, I'd like you to meet some like-minded friends. The owner of this fine establishment, William Molyneux, and the manager and chef of his newest venture, Stefan Chaffaut.
Ah! Connor and I just had a ball uh, with some redcoats enforcing some taxmen outside my home.
The collectors grow bolder and more forceful. Something we must address, Samuel.
Then let us raise a banner. Something to let the people know that they are not alone. The docks are an angry place of late.
Ach, bostońskie picie herbaty.
Protesters picketing the latest shipments of British tea. The eyes of the city are upon that stage.
A Bostonian without his tea is a dangerous beast.
William Johnson is smuggling the tea off the ships. One of his men tried to sell me this. A sample of what I refused. But it's from those ships, no mistaking the stamp. He's charging a king's ransom.
Dziwnie Connor wygląda w tym stroju, będę chyba musiał go zmienić.
Must be he's making a mint off those who buy it.
Where is he now?
I've never met the man.
May I ask why you seek him, Connor?
He intends to purchase the land upon which my village stands, without the consent of my people.
No doubt the revenue from his little smuggling endeavor is financing the acquisition. A tax enforced on tea grants a boon to smugglers. I'll wager the same men who levy the taxes are selling the tea. A stage requires a spectacle, and I may know the play.
Dobra.
Connor, head back to the docks and see to the destruction of the tea.
Dobra, wrócę. Znaczy co, gdybyście byli... Eee, w życiu. Sam sobie poradzę. Ja sobie nie poradzę.
Pardon me.
Oh, come on, mate.
Dobra, mamy i nasz port, w którym każe nam troszeczkę rozwalić. Cześć panowie. Kolego. Co ty mi tu chcesz? Uciekaj! Uciekaj, koleś! What the... Co jest? On spadł pod mapę. Jak to się stało? India Tea. Very interesting. Czekajcie. Pow! Oh shit. Po co mi to tomahawk? Nie wiem. Idziemy. Czekajcie, szybciutko. Gdzie ja? Gdzie ty stanąłeś? Czekajcie, wejdziemy na dach. Ale buchło. Aha, i teraz mam... No, na razie się jeszcze... Ojej, oj, jak ty mnie... Czemu za zabicie przemytników dostaję rozgłos? Trudno. Um, dobra. Ty! Pancerna broń, miotełka. Mogę podnieść? Nie mogę miotły podnieść, ona najgorzej. Gorzej jak się okaże, że mogłem, tylko na film, na tym, na film, na edytowaniu zobaczę dopiero. Dobra. Widzimy się na miejscu, gdy wyzwolimy tą dzielnicę. O! O tak! Mamy i go. Wrogowie mnie atakują. O nie.
Gdzie teraz jest misja? Ponieważ bardzo chciałbym ją zrobić. Tutaj. No cóż, widzimy się na miejscu. Ale piękne kombo poszło. Kolejny śmiałek. O, a widzę, że mam szabelkę. Świetnie. Ją sobie damy tutaj. Teraz będę już walczył szabelką. A jakaś tam... To chyba nawet ta sama szabelka, czekajcie, bo... Tu jest jeszcze jedna.
To chyba też ta sama, więc tam nie zależy. Ciekawi mnie w sumie kiedy... Ło, a to gdzie wywaliło. Ciekawi mnie. A, to już. No chodź, ziomuś, jeszcze ciebie załatwię tylko. Na całym pobojowisku. A w sumie wiecie co? O, całą zgraję na mnie bierze, super. Więcej trupów. Czekajcie, weźmiemy sobie szabelkę. Żeby im pokazać, kto tu, kto tu rządzi. A co ja nie mogę? A tamten idiota co robi na koniu? Nie wiem, co też jego koń robi, ale korzystając z tego, że mam wiele, wiele muszkietów. Eee, ja go trafiłem? Mam nawet pistolet, to nie mogę przeładować. Teraz już mogę. Także no, po ogromnej bitwie z strażnikami ee, nareszcie mogę sobie... No jeszcze czego? Mogę wejść wreszcie na misję. Jestem bardzo zadowolony z tego powodu.
Stefan, what is wrong? Where is Sam Adams?
Who cares? I've been robbed! Oh, ils vont me le payer, ces scélérats de merde!
Bo się wściekł już.
Where are you going?
To get back what's rightfully mine.
Dawaj. Teraz będę sobie tak za nim szedł, mam rozumieć. Bardzo ciekawie. Wiecie.
Oh! Regardez! Some pathetic I will match your face to your death!
No, także szybciutko.
Ces coquins me prennent mon père au Canada et voilà qu'ils me ravissent ma propriété ici.
No żeby cię baba tak odepchnęła, chłopie.
Il suffit.
Czemu oni go chcą bić? Nie, co się dzieje? Czemu oni go pchają, co jest? <clears throat> No, tak nie ogarniam, co oni chcą zrobić. Ci mu biją brawo.
Hmm, hmm, hmm. Tu już się widzę zaczyna ognić. Tego ja to zrobię bardzo szybko.
We are not the king's men. We are free.
Siup.
But the king sends these redcoats to push us around. They are not our masters.
Dawaj, chłopie.
This is our city.
Czapeał. To jest i nie, i koniec.
Let's show them who owns it. It's time to fight.
Stefan, please! Stop and listen to me!
I've listened for long enough. They come into my home and take my things? I will get my revenge. The man responsible for this will pay. His friends will pay.
Jest już wścieknięty.
Voilà trop longtemps que je subis ces affronts. Ils vont goûter de mon courroux.
Czekajcie. Mogę dwa naraz, świetnie. Tutaj pewnie będzie... Czekajcie, tego trzeba położyć.
Où que j'aille, l'Anglois croise mon chemin.
Myk.
Il me vole ma maison, il m'oblige à fuir mon pays, et les voici qui veulent s'approprier ma nouvelle demeure.
No, jak daleko mamy jeszcze iść, panie? Stefan. Nine, Stefan, nine. Myk. Myk.
There is a way to fight injustice, but this is not it.
Z nim. Może byś się pospieszył, ty leniwa dupo. Nie mam nieskończoności czasu, żeby po prostu za tobą leść. Czekajcie, tu są kolejni. <clears throat> Dobranoc. Oj, teraz chyba zacznie. <clears throat>
Destroyed? You stupid mongrel! And I suppose you want me to tell Johnson his tea just spontaneously combusted? Nonsense! Someone's responsible for this, and you will find out who. And if you can't, I'll gut you and find a smarter mongrel who can.
What do we do?
Create a window.
Mam przytrzymać, tak? Zabij.
Patrzcie, to będzie super teraz.
Oh, bloody hell are you?
Wziął, wbił mu tasaczek.
Why? You have no right to rob people blind. By decree of the British Parliament or not.
British Parliament? I worked for William Johnson.
Johnson?
End his suffering cleanly.
Please.
Oczywiście tego nie mogli pokazać, byłoby to zbyt brutalne już. <clears throat> Teraz się dopiero zacznie.
The people seem to have an ear for you. What of the things you lost?
The people listen to me only because I spoke the truth loud enough, which is worth one thousand times the content of my footlocker. The English, they can keep my things.
You did well tonight.
I said I'd buy you an ale when you first helped me. In place of drink, I offer you my allegiance. For what it's worth.
Your aid is welcome, and I am grateful. Now, I need to find Sam Adams.
Kto mnie bije? Ty mnie bi- Wow, a za co to? Ja tu chciałem na spokojnie zatrzymać. O kurde! Ja tu chciałem na spokojnie odcinek zatrzymać, a tu... Cholera, nie wiem, co mnie teraz goni. Jaki... Ała! A mnie goni jakaś teraz... Cholera. Jeszcze... O nie, jeszcze tutaj są. No nie, no nie, no nie. Eee. Ratujcie mnie. Cholera, ała! Zostawcie mnie. No ratujcie mnie. Samuela Adamsa znajdziemy już w następnym odcinku. A na zakończenie tego wejdziemy tutaj i zdobędziemy punkt widokowy. Pomimo, że na za dużo nam się nie przyda. Znaczy dobra, no przyda się, ale nie na tak dużo, ile by się mógł przydać. Ale dobre i to. A więc wstając teraz, zakończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam za obejrzenie go. No i widzimy się w następnym. Cześć!